Witam wam mioki. Tutaj siedziwa kościół z Sząbruka, to jest ujęte z Krąca z góry. Am to tak przyciągnął. I tak w tamtym tygodniu mi to w Sząbruku skończyli ta reza. I teraz stąd, tutaj gdzie kościół jest, idzie dalej. Jedziemy kierunek na Tomaszkowo. Tu idzie ta, na prawo idzie na Tomaszkowo, a prosto to na Kudypy się jedzie. Mi tu w prawo skręciwa i będziemy tu jechali, ale nie do Tomaszkowa, mi naprzód do Sili. Zajedziemy tam Siła, tam gdzie jest ta, ten nowy hotel Marina, tam zakręciwa, nie? Gdzieś tutaj po prawej, ile tych polów tam, tam coś się dzieje, tam wszystko obsiane, pszenica, jak, a po lewej tam widać konie. Może tutaj widać dzida, ale ja tam siedział, pora koniów tam loto. I tutaj tak pięćdziesiąt pięć lat może tamu to tutaj człowiek chodził. Przechodu z Krąca, przechodu tam ziancy się spotkało, zawdy no i było, do Sząbruka do kościoła na ósmo. No to gdzie ta trzeba już o siódmej było wyjść. To tak było po drugiej stronie jeziora, my musieli tam zawsze do sąsiada, to oni tam mieli łódka i to łódko tam było tam pora metrów, trzeba było prze, na drugą stronę na ostrów przepłynąć, na ten ostrów, gdzie ta Marina, hotel Marina dzisiaj jest, nie? I wtedy przechodu dali. I tu, tam szosejami tutaj, nie jeden raz sam człowiek lotał. I tam nawet musieli mi na religię potem chodzić też, bo tam bierzmowanie mi mieli. Bo to bierzmowanie to było zawsze co cztery lata pewno, nie? I to, to przyszedł tam biszof z Wolsztyna i potem wszystkich tam bierzmował. Daleko, lang, lang ist her, nie? Dużo lat już tam to było. I tak jak mi tutaj szli, to było to jak tych szurków tam, to dziewczoki w, w samni taką grupę mieli, to tak szli, a szurki ze sobą tam, nie? I tam jeden przez drugiego się mądrolowanym, ale mi swoja uciecha mieli. To się zaraz umorzyli Jak do domu pójdziemy, potem e, łobiot zjewa i trzeba iść gdzieś się spotkać. Tam my mieli swoja, swój taki Fußballplatz, gdzie tam trochę piłka kop, kopali mi i albo jak jeszcze dzieci byli mniejsze, to mi się tam umówili i chodzili tam podchody, tam grali, siedzieli, to tutaj to było koniec Sząbruka, teraz już jest rewir Siła. Sila, siła. So, a mi tam, tam jak teraz popatrzyła, to tak wyszli mi tutaj tu z dołu, z prawej strony mi zawsze wyszli, bo na prostoki mi tam szli. A jak e, jezioro było zamarznięte, to, to przez lód. To jeszcze bliżej było na prostoki. A mi tutaj kawałek też dalej jedziemy, żeby na, do tego hotelu Marina zajechać, nie? I tam kiedyś był też taki, no w Sile, zawsze już był taki ośrodek wypoczynkowy jakiś tam mieli. To tam nieraz coś się tam działo, zabawy, nie zabawy tam byli. No tu kawałek trzeba jeszcze jechać, żeby skręcić. To jest wszystko ta szosyjo na Tomoszkowo tutaj. I o, tutaj skręciwa tero. Tego nie było, tam też było polno droga, to tutaj gdzie ta siła. To wszystko to jedziemy na ten ostrów tam, półwysep. Wszystko zarośnięte. Kiedyś tu jeszcze pola byli. Tak bury obrobiali pewno. Teraz tam pora domów nowych tam powstało i jo. Tutaj po prawej to, to był ten ośrodek tam, oj, ten siła wypoczynkowy jakiś tam, nie, to tam mieli tam z miasta tam. To tam lepsze pozycje miał, to tam i, i pieniądze, to tam sobie domek postawił i tam lata siedzieli zawsze. So i tutaj jedziemy na ten ostrów, gdzie ten hotel Marina jest. A to za naszych czasów, jak my tu chodzili, to był Rozgort.
Co krowi lotali jeszcze, a my koło tych krowów musieli lotać tutaj na piechota, na prostoki. Jak tak patrzyta na prosto, musieli kawał iść i tam jest tam ta szyja, co tam można było łódką przejechać na drugą stronę. To już było, byli w Krącu. Tam siedzi to na jezioro na prosto. To wszystko tutaj się zmieniło. Te to sprzedali, co tam jam należało tutaj, ta gospodara, ten, ten rozgort. Pora lat temu już. To miejsce tutaj fajne jest, jo. I teraz jedziemy curyk kawał tutaj, nie, i jo. Na drugi tydzień będziemy dali jechać. Stąd pojedziemy wtedy kierunek Tomaszkowo, przez Tomaszkowo na Dorotowo, nie? Jo, i co tak jeszcze, bo ma tu poziadać, no. Nic wam nie poziam, ostąd z Bogiem, nie, i do drugiego razu wtedy, nie? Trzymajta się. So, a tutaj siedzi tam, tam my musieli przejeżdżać na drugą stronę na Ostrów z Krąca tam. Tam była łódka i my tam przejechali i dali piechotu. Nie, tak było.